Witam, Robert Żurek, Kolder T V. Szwajcarska firma Wenger od ponad stu lat produkuje najwyższej jakości scyzoryki, które zostały uznane oficjalnymi nożami armii szwajcarskiej. Sprawdziły się w każdych warunkach. Scyzoryki firmy Wenger to synonim szwajcarskiego scyzoryka. A teraz zajrzyjmy na chwilę do siedziby firmy.
Wenger was established eighteen ninety-three, over a hundred years ago.
Firma Wenger powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, czyli ponad sto lat temu.
Everything started with the Swiss Army knife exactly in eighteen ninety-three, because the army asked for a new knife, and, uh, Wenger was one of the two companies, uh, that was asked, and so we started to produce the Swiss Army knife.
W tym właśnie roku jako jedna z dwóch firm została poproszona o wyprodukowanie noży dla szwajcarskiej armii. W związku z tym zaczęliśmy produkcję.
And in parallel to the Swiss Army knife, we also started to produce kitchen knives, and definitely knives for the meat industry, for the butchers, so everything that cuts.
Oprócz wytwarzania noży dla szwajcarskiej armii uruchomiliśmy też produkcję noży kuchennych i dla rzeźników, czyli wszystkich narzędzi służących do cięcia.
We started in, uh, nineteen ninety to produce watches, and we added to our, uh, product line in two thousand three backpacks, laptop backpacks, laptop bags, and, uh, tents, sleeping bags.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zaczęliśmy także produkować zegarki, a w dwa tysiące trzecim roku uruchomiliśmy produkcję plecaków turystycznych, plecaków i toreb na laptopy, namiotów i śpiworów.
And lately, I mean last year, we started to sell, uh, footwear, shoes in the United States.
Ostatnio w Stanach Zjednoczonych zaczęliśmy też sprzedawać obuwie. Stal, z której powstają noże, jest bardzo starannie wyselekcjonowana. Poza tym wszystkie produkty są bardzo starannie testowane. Wenger produkuje także unikalne modele scyzoryków na specjalne zamówienie. Wenger współpracuje ze znanym podróżnikiem Mike'em Hornem, wspinaczem Uli Steckiem, jest także organizatorem Patagonia Race, ekstremalnego wyścigu dla najtwardszych zawodników. Na podstawie zdobytych w ten sposób doświadczeń powstają nowe modele scyzoryków spełniające najwyższe kryteria jakości i przydatności. Scyzoryki Wengera to wszechstronne narzędzia, które wyposażono w wiele funkcji przystosowanych do potrzeb różnych grup użytkowników.
Model Wenger EvoGrip osiemnaście dzięki odpowiednio dobranym narzędziom jest jednym z najbardziej popularnych scyzoryków w ofercie firmy Wenger. A teraz pokażę zastosowanie poszczególnych narzędzi. Duże ostrze o wielu zastosowaniach. Przebijak, który może służyć także jako szydło. Małe nożyczki z ząbkowanymi ostrzami. Jest to funkcja opatentowana przez firmę Wenger. Piłka do cięcia drewna. Otwieracz do konserw. Przyrząd wielofunkcyjny. Płaski śrubokręt. Otwieracz do butelek. Przyrząd do ściągania izolacji. Przyrząd ten ma blokadę. Jest to funkcja opatentowana przez firmę Wenger.
Przyrząd wielofunkcyjny. Śrubokręt, pilnik, przyrząd do czyszczenia paznokci. Śrubokręt krzyżakowy do śrub Phillipsa, okrągły. Pęseta o wielu zastosowaniach. Wielorazowa wykałaczka wykonana z tworzywa sztucznego. Kółko, za pomocą którego nóż można przypiąć do kluczy lub linki zabezpieczającej. Scyzoryk Wenger EvoGrip osiemnaście. Zawsze warto mieć go przy sobie.